Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer i witam was w ogłoszeniach parafialnych. Ogłoszenia parafialne! I o co chodzi z ogłoszeniami parafialnymi? Ogólnie chciałbym was poinformować, że jutro, czyli w piątek nie będzie streama, w sobotę, w niedzielę i w poniedziałek. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Dlatego, że zbliża się moja osiemnastka i najzwyczajniej na świecie w piątek o godzinie, nie wiem, 17 chyba idę do pana Kingslayera razem z panem Przemkiem, razem z panem Benkiem, idziemy po prostu opijać, także w piątek jestem u pana Sylwka, w sobotę, w niedzielę, w poniedziałek tak samo, także jedynie w piątek dostaniecie odcinek z Memento Mori Killera, czyli jutro dostaniecie tam kogo? Nie pamiętam do końca kogo, Leatherface'a chyba? Coś takiego, no także nie będzie na razie streamów, odcinek tylko w piątek, także wybaczcie, ale wiecie, kurde, ja i tak w miarę Boże, przepraszam, bo aż tutaj, nie, o, tak jest dobrze. Także nie będzie przez te dni streamów, także informuję, żeby nie było, że kurde, nie chce ci się już streamować. Nie, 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 nie. Po prostu idę na osiemnachę, pochlać sobie alkohol, także no, życzcie miłej zabawy, że tak powiem, a ja wtedy spierdzielam, także życzę miłej nocy, bo jest 20 godzina już. No i zapraszam na jutrzejszy odcinek z Memento Mori Killera. No i tyle, także trzymajcie się. Pa, pa, widzimy się w poniedziałek. Albo we wtorek w sumie może streama odpalę, także pa, pa.